Siemano widzowie, dzisiaj znowu będziemy grać w Uncharted pośród złodziei. Dobra. Jakby nie, że powtarzamy od razu cały sezon, tylko tak się to tamten...
Co ja sobie myślałem?
Jak oglądaliście tamten odcinek, to było wykolejenie i po prostu tak się zaczęło tamto. Kurde, jakbym zapamiętał jak tamtędy. Ale my to robiliśmy na początku, to jest już piętnasty rozdział, więc wiecie. Hmm.
Dużo łatwiej byłoby się puścić.
Dobra.
O, no naprawdę. Daj spokój. Musiałem być wielkim bohaterem, co?
Why?
Debil. Kiedyś robili lepsze wagony. Cholera. Co jeszcze może pójść nie tak?
Cały świat przeciwko tobie, Nate.
Ten chyba wytrzyma.
Pomożesz. Jeszcze pójść tak. Albo po prostu zginiesz.
Jezu, ale mam dość tej wspinaczki. To nie był dobry znak.
W ogóle jak ty się wspinasz, a masz rozwalony brzuch.
O, cholera! Terra firma.
Mam nadzieję, że musimy tego od nowa, bo mi się po prostu już nie chce tego od nowa robić. Ale... Biały.
Cholera. Do roboty.
Najgorszej roboty.
Rozproszyć się! Musi gdzieś tu być!
Dobra.
On żyje!
Nie, nieprawda, w ogóle nie żyję.
Jesteś trupem! Wow!
Skąd co?
Cztery!
X D! Jak to się kiedyś mówiło. Tak, jak jesteś się w tamtych czasach, to... Nie no, żartuję. Dalej się mówi X D.
Nie dajcie mu uciec!
Tylko X D było kiedyś więcej się razy mówiło. No to w ogóle... Ja już nie będę mówił. Dobra, y, o mój Boże, ała, to musiało boleć.
No dawajcie!
Dawajcie! Nie, że ja Niemiec czy coś, ale wiecie. Jak się umie, to się da. Hello? Friend? Kto skąd? Aha, tam jest ten panternik.
Chowaj głowę!
Dobra, o ma, o, oj, oj, oj. Kurde, nie idzie na most.
Thank you for pump.
Im więcej, tym lepiej!
Im więcej ich przyjdzie, tym więcej ich załatwimy, nie? Oj, oj, oj. To musiało boleć. Kurde. Ale że Ashley? Mogło, jak już nie żyjecie, to będzie... No jasne, że żyjecie, nie? To jest jakieś mi... To jest po byku. Kurde, skąd? Kurczę. To jakiś jeden był jeszcze z pompą. Dobra, ale teraz co trzeba zrobić? Może potańczcie się z moją spluwą. Say hello to my little friend. Oj, oj, oj. A. Co? <laughs> Heja. Heja. <laughs> Jakie głupie. Dobra, come to me, my little friend is. Where are you going? My God, wow! Co?
Okej.
Dobra, porzucimy wam granatka. No, o. Dobra, poczekajcie chwileczkę. Mhm. Ja, ja mam pompę, dobra, ja mam pompę.
Jest ten zbiornik tam taki.
Czekaj. Tamtędy można wyjść.
Uff. Już myślałem, że tutaj były te...
Albo się wykrwawię, albo wypełznę.
Y... Dobra, poprawiłem sobie mikrofon. Y, dobra, ale... Już myślałem, że to będą ci tacy grubi, tacy opancerzeni. Don't do this. Don't kill me, please. No, I kill you. In everyone, your fault. Tanzin, naraz. Pamiętam Tanzina. Oj, sorki. Mikrofon zaskoczył. Mhm. A sorki, że wczoraj nie było odcinka, ale nie miałem czasu na nagranie.
པད མ། ཁོ ལ ས ཆ ཏོག ཙམ ཅིག སྤྲད། ཤེ ཧྥར རྩ ལ རྒྱུགས། ཁོ ང ཚོའི གྲོགས པོ རེད།
Jak się tu znalazłem?
ག ལེ བྱས། ཁྱེད རང རྒྱུན རིང པོ ལས ཀ འདི བྱས ཡོད མ རེད།
Okej.
ཁྱོད རང མ ཤི བ བསོད བདེ ཆེན པོ རེད།
Jak długo spałem?
ཡ། འཐུང། འཐུང།
Dziękuję.
འདི འཐུང དགོས རེད། འདི འཐུང དགོས རེད།
O, nie, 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 już wystarczy.
ཁྱེད རང གྲོགས པོ ཁྱེད རང ཐུག ཡས སྒུག བསྡད ཤག ཡར ལངས ཐུབ ས རེད པས།
Co to?
E, Przepraszam, ale nie rozumiem.
ཡར ལངས།
Co?
ཡར ལངས། ཡར ལངས།
A. Dzięki.
ཡ། ཁྱེད རང བདེ པོ ཡིན པས།
A.
ཡ། ཤོག། ཤེ ཧྥར ཁྱེད རང སྒུག བསྡད ཤག ཤོག། ཁོ ཁྱེད རང མཉམ དུ སྐད ཆ བཤད ཡས སྒུག བསྡད ཤག
Gdzie ja u licha jestem?
ཤོག། ངའི མཉམ དུ ཤོག།
Chyba mam za nim iść.
Gdzie ja jestem?
Czy ktoś tu mówi po polsku? Rozumiem, idę z tobą. No idź gdzie.
O, ale silny. Widać, że ćwiczył. Eee, ładnie tu mają. Dobra. To trzeba zaraz iść. Hmm.
A, no proszę. Chcesz kopnąć piłkę?
De, Sulayusho.
Kopnij z powrotem. No, kopnij do mnie. Kopnij, ko kopnij.
Konda. Yanga chingame.
Ładnie tutaj. A w ogóle ja mam jedno... Nie, nie to. Mam jedno pytanko. Poczekajcie chwilę. Bo teraz chyba mamy... Tak, chyba mamy... Czemu nie mamy włamywacza? Pącz... Pączkowy?
ང ཚོ གྲོགས པོ གཉིས ཚད ཤག ཁོང བསྡད སྐྱོ འདྲ པོ འདུག།
Jest Talzin. No bo jakbyście nie wiedzieli, to ten ziomek nazywa się Talzin. Hmm, długo zapamiętałem. Ale dobra. I czy... Ej, zaraz, nie to, Jezu, źle sobie klikam. Y, czyli... Nie wiem, czemu właśnie nie mamy... O.
Koniciso.
Hmm.
Hej, dzieci, widzę was.
Co to jest? Jakiś bawoł czy byk? Nie pamiętam. Czy jakaś koza górska na sterydach? O, moja wyobraźnia. Niestety.
Lala Shuti.
A myślałem, że nie mam już nic do stracenia.
Nate! Dzięki Bogu, że nic ci nie jest.
O, mm, nie szkodzi.
Przepraszam, ja...
Elena, powiedz, powiedz, że wiesz, co tu się dzieje. Od jak dawno tu jestem?
Tylko parę dni.
Poszłam po śladach do wraku. Co się stało do diabła?
Um, miałaś rację co do Chloe. Okazało się, że niekoniecznie miała być ochotę uratowana.
Co? Czy to ona?
Nie, nie, za to muszę podziękować Flynnowi.
ཤེ ཧྥ སྒུག བསྡད ཤག།
Je, je, Niagotsu Song. Chodź, ktoś chce cię zobaczyć.
Więc nasz tajemniczy gość się obudził.
Nate, to jest Karl Schaffer.
Jak się pan czuje?
Dobrze, dziękuję.
Świetnie. Proszę spocząć. Mamy chyba wiele wspólnego, panie Drake.
Doprawdy?
Tak. Siedemdziesiąt lat temu przybyłem tu tak samo jak pan. Przyniesiono mnie na skraju śmierci. Z naszej wyprawy ocalałem tylko ja. Wynajęto mnie, bym poprowadził ekspedycję do Tybetu. Mieliśmy znaleźć wejście do Szambali. Tak naprawdę chodziło o kamień Cintamani. Powiedz, przyjacielu, gdzie to znalazłeś?
Na Borneo. A co?
To właśnie klucz do Szambali.
Oto jedyny przedmiot, którego twój przeciwnik potrzebuje, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy.
Obawiam się, że wie. Przepraszam, jestem bardzo wdzięczny za wszystko, co pan dla mnie zrobił, naprawdę, ale mam już dość.
Czyli dałeś się im pokonać, co? To koniec twojej wyprawy?
Właśnie tak.
A jeśli to dopiero początek?
Skąd ty go wytrzasnęłaś?
<laughs> Wierz mi, młodzieńcze, twoje ego z czasem się wyleczy. Masz szczęście, że żyjesz.
Ta, ludzie zawsze mi mówią, jakie to ja mam szczęście. Ale czego się nie dotknę, zamienia się w gówno.
Nate.
Nie, Eleno, to koniec. Chodź, mam dość zgrywania bohatera.
Twój przeciwnik nie podda się tak łatwo. Nie spocznie, póki nie zdobędzie tego, czego pragnie.
Tak? No to moc życzeń dla niego.
Właśnie o moc tutaj chodzi. Ha, wszyscy najstraszliwsi tyrani w historii ludzkości posiadali jeno część kamienia Cintamani. Ludzie tacy jak Tamerlan, Czyngis-Chan. Jeśli choćby okruch dał im taką moc, czego zdoła dokonać człowiek, który posiądzie cały kamień?
Oj, sorki.
To jakiś obłęd.
To właśnie tego szuka Nate.
Wariat z niego i tyle. On gania za mitem.
A jeśli to prawda?
Ach, daj spokój.
A co, jeśli to prawda? Widzieliśmy, do czego jest zdolny.
Rozumiem twoje wątpliwości. Pragniesz dowodu. Czegoś, co możesz ujrzeć na własne oczy. Tenzin, Tinsanen Tana Tingonre. Znajdź ślady po mojej ekspedycji, a znajdziesz i swój dowód. Tenzin cię zaprowadzi.
No, Tenzin. Macie potwierdzenie.
Dobra.
ཤོ། ངའི མཉམ དུ ཤོག།
Sio. To brzmiało jak sio.
ག རེ བྱས སོང།
Może zdążę tego pożałować.
Wróć w jednym kawałku, dobrze?
Nie, wrócę w dwóch.
Nie mówisz w żadnym ludzkim języku, co? <laughs> Ach, wygląda gościnnie. Co tam jest napisane?
བདུད རྟགས མཚན བསྟན གྱི འདུག།
Po co w ogóle pytam?
བདུད། དྲན སོང།
Nie jestem za dobry z kalamburów.
ལྐུགས པ། ཆོ མེད ཀྱོ།
Czekaj! Tenzin! Do czego ci ten nóż?
Będzie niebezpiecznie. W górach. Hu, hu. A ten dom, myślę, że jest podobny.
ཨ ཧ། དེ ཕན ཐོགས ས རེད ད།
O rany. Nie przedostaniemy się tam. Co tam masz?
ང ཚོ འདི ཕར འགྲོ ཡས བེད སྤྱོད བཏང དགོས།
Co?
Skąd tyś to wyczesnął? On chyba powiedział lina. Skąd on wyczesnął tą linę?
Tak, powodzenia, kolego. Prawie niemożliwe. O, udało ci się, nieźle. Spoko, przelećmy na tej siedemdziesięcioletniej linie.
དེ ནི ཚུར ཤོག།
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
A, chill. Jak bądź taki chamski, Nate.
ཨ། འདི ནི མར འགྲོ ཡས རེད ཤག ཁག པོ འདུག།
<laughs> O tym samym pomyślałem. O rany.
Takie chudziutki musisz być, nie? Jakbyś miał o jeden kilo więcej na ten, to... To by już nie przeszedł.
མི སྒེར ལྟ དང།
Skarb.
Szkodzi śmierć. U, lód.
Chyba idziemy dobrą drogą, ale tu nic nie ma.
Wilki.
Szefer mówił o czymś innym.
ང ཚོ བྲག ཕུག ནང ལ ཡ ད དུང འགྲོ དགོས རེད། ཕ ནས འགྲོ།
A, tędy, jasne. Uważaj, gryzą!
Jezu, nie zabijajcie wilku, bo wtedy to będzie okropne. Ja uwielbiam psy, a wilki to takie jakby psy w prawie są, więc... E...
ཤོག།
Dobra.
Ej, po co ten pośpiech? Halo? To buty na śnieg, nie do biegania. Znowu wilki. Super. Co znalazłeś?
རོ འདི ཤེ ཧྥར གྱི མི ཡིན པ ཐག ཆོད།
Od dawna nie żyje.
དེ ལྟ དང།
To mi przypomina tych Hiszpanów z wcześniejszego Uncharted.
Kamień Cintamani. To musiał być ktoś z ludzi Szafera.
Z Fortuny.
ཝའི ཝའི ཡོ ཡོ ཡ ལེ། དེ མ ཐོབ པས ས སོ།
Chodź, Tenzin! Dobra, podsadzę cię.
མོ གོ ངས ཁྱེད རང ཡར བཀྱག།
Co?
ཡ ཡ ད ཡིན ད།
Tak, nadal nie znam tego języka. A, ja pierwszy, tak? No dobra.
No jasne, jakby się miały te jakieś potwory zjeść, nie, no to... Czemu nie, nie? Co Nate? Co będziemy? Gdzie mamy skoczyć? Czekajcie chwilę. Mhm. Mm. Tędy chyba, tak, tędy. O Jezu. Mm, dobra. Jak mniejsza, widzowie. Nie będziemy tego tutaj robić.
Dobra, widzowie. Może ten odcinek będzie krótszy, ale ja się z wami żegnam. Cześć!